Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa. Zaczynamy Obserwator. Koronawirus w Słupsku i regionie nie odpuszcza. W czwartek służby sanitarne potwierdziły kolejne zakażenia u kobiety w średnim wieku ze Słupska oraz u kobiety i mężczyzny w starszym wieku z powiatu słupskiego. W środę z kolei SARS-CoV dwa potwierdzono u dwóch młodych kobiet ze Słupska. Wszystkie te przypadki zaliczane są do ogniska koronawirusa w firmie Mowi w Duninowie. Stan zdrowia zakażonych osób jest dobry. W sumie w regionie potwierdzono już sześćdziesiąt sześć przypadków SARS-CoV dwa, dwadzieścia dziewięć w Słupsku i trzydzieści siedem w powiecie. W ciągu ostatniego tygodnia liczba zakażonych wzrosła o dwadzieścia jeden osób. Zmiany budżetowe i skargi przedsiębiorcy na prezydent miasta były głównymi tematami środowych obrad Rady Miejskiej w Słupsku. Umowami zajmie się komisja rewizyjna. Radni wciąż obradowali częściowo zdalnie. Zanim radni rozpoczęli obrady, chwilą ciszy upamiętnili zmarłego we wtorek Zbigniewa Mareckiego, wieloletniego dziennikarza, ale również miejskiego radnego pierwszej kadencji. Radni debatowali nad zmianami w budżecie miasta wynikającymi głównie z pozyskania pieniędzy zewnętrznych, między innymi na przebudowę ulicy Zygmunta Augusta czy modernizację stadionu przy ulicy Zielonej. Zwiększono również budżetowe wydatki, część przeznaczonych na nie pieniędzy pochodzi z oszczędności powstałych w wyniku przetargów na miejskie inwestycje. Radni dyskutowali także o planach budowy kolejnego odcinka ulicy Legionów Polskich i inwestycji mieszkaniowych w okolicach ulicy Szpilewskiego. Przekonywali, że wykonanie najpierw inwestycji drogowych spowoduje, że działki znajdujące się w tej części miasta zyskają na wartości, a wówczas do budżetu trafi więcej pieniędzy ze sprzedaży ich deweloperowi. Zwracali też uwagę na niepokoje działkowców, którzy mają ogrody przy ulicy Banacha, a którzy boją się utraty działek i miejsc parkingowych. Ostatecznie propozycje zmian budżetowych zostały przyjęte niemal jednogłośnie, podobnie jak będąca ich konsekwencją zmiana wieloletniej prognozy budżetowej. W dalszej części obrad rozpatrywano skargi, które na działalność prezydent miasta złożyła firma Adkonis zajmująca się odholowywaniem pojazdów z dróg publicznych czy stref zamieszkania, przechowywaniem ich na parkingu i utylizacją. Radni stwierdzili, że nie Rada Miejska jest organem właściwym do rozpatrywania takich skarg. Uznali za zasadną jedynie tę część jednej ze skarg, w której przedsiębiorca skarży się na brak odpowiedzi władz miasta na wysłane do ratusza dwa pisma. Radny Kazimierz Czyż sugerował nawet, że władze miasta powinny przemyśleć zmianę kontrahenta.
Ostatecznie Rada upoważniła komisję rewizyjną do przeprowadzenia kontroli umów zawartych przez miasto z firmą Adkonis. Kolejna skarga złożona została przez Słupskie Stowarzyszenie, które zarzucało kłamstwo prezydent miasta. Chodziło o jej słowa dotyczące zgody na inwestycję światłowodową na jednej z ulic. Prezydent twierdziła, że odmowy zgody zabrania specustawa. I właśnie tego określenia przepisów dotyczyła skarga stowarzyszenia. Krystyna Danilecka-Wojewódzka przekonywała, że ustawę, na którą się powoływała, można nazwać specustawą. Przekonywała skutecznie, bo choć Komisja Skarg, Wniosków i Petycji rekomendowała przyjęcie skargi, ostatecznie radni w głosowaniu ją odrzucili. Za było jedenastu radnych, natomiast dwunastu zagłosowało przeciw. Usteccy policjanci zlikwidowali hodowlę marihuany prowadzoną przez dwudziestosiedmiolatka z powiatu. Ustczanin wezwał policję do awantury domowej, ale odpowie za posiadanie marihuany. Na jego posesji policjanci znaleźli krzaki konopi indyjskich. Policjanci z Ustki zostali skierowani na interwencję domową. dwudziestosiedmiolatek wezwał policję, bo w domu awanturował się pijany ojciec. W trakcie interwencji okazało się, że nie tylko ojciec ma coś na sumieniu. Szybko wyszło na jaw, że zgłaszający uprawia nielegalne rośliny. W okolicach domu policjanci znaleźli pięć krzewów konopi indyjskich. Rośliny zostały ścięte i zabezpieczone. dwudziestosiedmiolatek został zatrzymany i trafił do policyjnego aresztu. Postawiono mu zarzuty uprawy konopi indyjskich innych niż włókniste. To przestępstwo zagrożone jest karą do trzech lat pozbawienia wolności. W najbliższą sobotę, pierwszego sierpnia, przypadnie siedemdziesiąta szósta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W tym roku jednak nie będzie ani uroczystych miejskich obchodów, ani rekonstrukcji walk powstańczych. Tego dnia natomiast rondu u zbiegu ulic Łady Cybulskiego, Szafranka i Aluchny Emelianów nadane zostanie imię doktor Haliny Jastrzębskiej. Patronka ronda była sanitariuszką, żołnierką Armii Krajowej, a po wojnie już w Słupsku wieloletnią ordynator dziecięcego oddziału zakaźnego. O miejskich obchodach rocznicy wybuchu powstania mówi prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka.
Spotykamy się przy tym rondzie o godzinie dwunastej. To będzie taka namiastka naszych uroczystości rocznicowych Powstania Warszawskiego. O jedenastej trzydzieści spod z Placu Zwycięstwa odjedzie autobus, który zabierze kombatantów. Zachęcamy do udziału. Zaproszenia już są przekazywane przez Darka Porębę, który pełni funkcję takiego pełnomocnika do spraw obchodów świąt państwowych. Spotykamy się tam u zbiegu tych ulic mniej więcej o jedenastej pięćdziesiąt pięć. Będą także przyjaciele doktor Jastrzębskiej, liczne grono lekarzy, lekarzy seniorów, rodzina, która mieszka w Słupsku, syn, który mieszka i pracuje jako lekarz. Także w Toruniu myślę, że my, którzy jesteśmy ciekawi zawsze, jak ta historia wpisywała się, powojenna historia wpisywała się na, w nasze także losy. A więc zapraszamy na te uroczystości. Po zakończeniu uroczystości przy Rondo imieniem już Haliny Jastrzębskiej podjedziemy z delegacjami pod pomnik bohaterów Warszawy i tam także złożymy symbolicznie nasz hołd, kwiaty, zapalimy światło.
Jest szansa na reaktywację linii kolejowej Korzybie-Bytów. Trasa zamknięta jest od kilkudziesięciu lat. Jej wskrzeszenia chcą samorządowcy z naszego regionu. Jest wstępne porozumienie samorządowców z powiatu słupskiego i bytowskiego na temat przywrócenia linii dwieście dwanaście. Wspólnie będą starać się o pieniądze z ogólnopolskiego programu Kolej Plus. Przywrócenie do funkcjonalności i modernizacja linii dwieście dwanaście może kosztować nawet kilkaset milionów. Część kosztów będą musiały wyłożyć samorządy. Na razie samorządowcy z naszego regionu ustalili, że przystąpią do programu i złożą wstępny wniosek, tak zwaną fiszkę projektu. Koordynatorem i liderem została wybrana gmina Kępice. Marszałek zadeklarował finansowanie ruchu pociągów po modernizacji trasy. Absolwenci szkół podstawowych w czwartek i w piątek poznają wyniki egzaminów, które pisali w połowie czerwca. Potem będą mieli kilka dni na dostarczenie certyfikatów z wynikami do wybranych szkół średnich. Uczniowska nerwówka skończy się najpóźniej dziewiętnastego sierpnia. Język polski, matematyka i język obcy. Z tych trzech przedmiotów ósmoklasiści pisali egzaminy w połowie czerwca. Jak im poszło? O tym przekonają się już w czwartek i piątek. Informacje o wynikach podane w procentach zdobyć będzie można w szkołach, ale również na specjalnych platformach. Niezależnie od tego każdy uczeń lub jego rodzic musi odwiedzić szkołę podstawową, by tam odebrać oryginał certyfikatu z procentowymi wynikami egzaminów. Ten dokument należy dostarczyć do szkoły średniej pierwszego wyboru ucznia. Czasu jest mało, bo tylko do czwartego sierpnia. dwunastego sierpnia uczniowie dowiedzą się, czy dostali się do wybranej szkoły i klasy. Jeśli nie, będą musieli wybrać inne placówki. Gdzie absolwenci szkół podstawowych we wrześniu rozpoczną naukę? Jasne będzie dziewiętnastego sierpnia. Przypomnijmy, że w słupskich szkołach średnich czeka na nich trzy i pół tysiąca miejsc, a wniosków złożono niespełna dwa tysiące. W niektórych klasach są aż trzy osoby na jedno miejsce. Pamiątkową tablicę poświęconą Isabel Sellheim odsłonięto w czwartek na budynku przy ulicy Wandy trzy. Tam w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku urodziła się i przez lata mieszkała późniejsza honorowa obywatelka miasta Słupska. Tablicę odsłonięto w drugą rocznicę jej śmierci. W uroczystości odsłonięcia tablicy obok władz miasta uczestniczyli też przedstawiciele Konsulatu Republiki Federalnej Niemiec w Gdańsku, a także byli współpracownicy i przyjaciele Isabel Sellheim. Prezydent Słupska przypomniała zasługi honorowej obywatelki miasta w budowaniu dobrych relacji między Polakami, Niemcami i Żydami.
Uczyła nas, jak budować mosty między przeszłością niełatwą przecież, przedwojenną przeszłością niemieckiego miasta, a tą powojenną, na początku bardzo trudną, a potem już troszeczkę pozytywnie weryfikowaną historią Słupska, miasta wielokulturowego, wielonarodowościowego, a ona była tą osobą, która ten most potrafiła zbudować i bardzo mocno trzymać fundamenty tego mostu, żeby się nie zachwiały.
Jej śmierć przed dwoma laty bardzo nas zadziwiła, dlatego że kilka dni przed śmiercią brała udział jeszcze w takim spotkaniu ze Stowarzyszeniem e, Kamienie Pokoju, które miały nawiązywać do historii Otto Freundlicha i do otwarcia pomnika poświęconego pamięci Otto Freundlicha. Po kilku dniach poczuła się słabiej, po kilku kolejnych tak naprawdę nagle, w pełni sił twórczych, intelektualnych, umysłowych odeszła. Pożegnaliśmy ją na starym cmentarzu, bo jej wolą było, ażeby tu w Słupsku, gdzie się urodziła, tu spoczęły jej szczątki w grobie ze swoimi rodzicami.
W budynku, w którym Isabel Sellheim urodziła się dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku i w którym mieszkała do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dzisiaj mieści się przedszkole miejskie numer sześć. Po powrocie do Słupska w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku pani Isabel współpracowała z wieloma słupskimi instytucjami, również z przedszkolem, które mieści się w jej rodzinnym domu. To również dzięki niej już trzylatki uczą się tam języka niemieckiego, poznają również niemiecką kulturę.
Chciałam Ci, Isabel, podziękować za taką jedną wielką rzecz, że to nasze przedszkole to nie jest budynek przy Wandy trzy. To przedszkole dzięki Tobie ma historię. Ma historię, ma duszę, którą, której my przez przypadek staliśmy się częścią. I moim obowiązkiem w tym momencie, w tej uroczystej chwili jest przyrzec Tobie, że my tą historię będziemy podsycać, będziemy ją pielęgnować i będziemy się starać, żeby była przekazywana dalej przyszłym przedszkolakom.
Po odsłonięciu tablicy i złożeniu kwiatów przedstawiciele władz miasta i przyjaciele pani Isabel odwiedzili jej grób na Starym Cmentarzu. Isabel Sellheim zmarła trzydziestego lipca dwa tysiące osiemnastego roku w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Ósmy raz seniorzy zmagali się w Ustce. Tym razem jednak Spartakiada miała inną formę. Wszystko przez pandemię. To była nie tylko rywalizacja sportowa, ale przede wszystkim dobra zabawa. Mimo obostrzeń usteccy seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo stanęli w szranki. Było skromniej, przede wszystkim w imprezie wzięło udział mniej osób.
Nasza Spartakiada to już będzie ósma, ale w takiej formie jak teraz, no to jest pierwsza. Niestety pandemia nas zmusiła do tego, żeby minimalistycznie to wszystko zrobić. Zaprosiliśmy tylko gości, którzy przebywają na wypoczynku tutaj, zaprzyjaźniony Uniwersytet Trzeciego Wieku z Łazów. No i zrobimy to w tak minimalistyczny sposób, w ograniczeniach wszystkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju, jakie nam y, okres pandemii pozwala.
Zawody były przede wszystkim świetną zabawą. Jak powiedział Jacek Graczyk, burmistrz Ustki, w Spartakiadzie seniorów wszyscy są zwycięzcami.
Jesteście wszyscy zwycięzcami. Wasza aktywność, wasza energia. Pokazujecie, jak można już w dojrzałym wieku wypełniać wolny czas. Także już przed rozpoczęciem tych zawodów wygraliście.
Tradycją usteckich seniorów są spartakiady organizowane na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Co roku impreza przyciąga dziesiątki osób. W tym roku odbyła się w skromniejszej formie. Była to ostatnia informacja w dzisiejszym wydaniu Obserwatora. Zapraszam Państwa na jutro na kolejny odcinek letniej redakcji Telewizji Słupsk. A ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do jutra.